Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam Was, cały czas patrzę tutaj, bo mi coś się nie wyostrza na mnie chyba. Jesteśmy. Ehm, dzisiaj zapraszam Was na test nowego podkładu, który został mi polecony przez Was i to jest, uwaga, uwaga, Estee Lauder Double Wear Sheer Long Wear Makeup, czyli lekki double wear. Jest to całkowite przeciwieństwo oryginalnego Double Weara, który jest mocno kryjący, który może być mocno kryjący, bo um, i zastygający. Jest to szpachla, w sensie można sobie zrobić szpachlę, więc jestem bardzo ciekawa tego podkładu i powiem Wam, że trochę się boję, ale w sensie boję, bać się nie boję, tylko kwestia jest taka, że ciekawe po prostu, jak mi się sprawdzi, czy będzie to podkład, czy to będzie to odkrycie roku, czy to będzie fail roku. Jeżeli chodzi o ten podkład, to zdaje mi się, że jest to nowość, nie widziałam go wcześniej, może nie jest jakiś hipernowy, ale na pewno nowszy. Jeżeli chodzi o kolor, to ja mam dwa W jeden, on może być troszeczkę za ciemny, ale nie chciałam brać tego Bone najjaśniejszego. Jeżeli chodzi o zwykłego Double Weara, to właśnie i tego koloru używam, i tego jeden W jeden Bone. Jeżeli chodzi w ogóle o sekcję, mm, kolekcję, jeżeli chodzi o Estee Lauder i tą linię Double Wear, to jak macie tutaj literki, to W to jest warm, czyli ciepły, C to jest cool i N to jest neutralny, więc tym się kierujcie, jak wybieracie sobie podkład. I myślę, że nałożę go gąbeczką i myślę, że na jedną stronę nałożę sobie bazę matującą. To jest baza matująca też z Estee Lauder, naprawdę bardzo fajna. I mam, słuchajcie, dużo Wam do opowiedzenia. Mam nadzieję, że mi wystarczy czasu. Zobaczymy, a jak nie, to nagram po prostu jakiś osobny film. Ale nie, tutaj sobie pogadamy. Także na prawą stronę nałożę sobie tą bazę matującą. Ja już sobie zrobiłam brwi. Jest godzina dziesiąta. Zobaczymy, jak on się będzie nam utrzymywał i w ogóle jak się będzie sprawdzał. No bo ma być lekki, ale ma być długotrwały, także zobaczymy. Czego trzeba wstrząsnąć? Shake well. Dobra. I nałożę sobie beauty blenderem. Dobra, leję bezpośrednio, słuchajcie. Wow. Wow, jest wodnisty rzeczywiście. No i zobaczymy. Nie ma krycia. Ale chwilunia, chwilunia. Może jeszcze coś z tego będzie. No bo ma być... No, czego ja się, czego ja oczekuję? No nie będzie to double wear, ale jestem ciekawa, jak będzie wyglądać, jak się da dwie warstwy. Ostatnio mi się pogorszyła cera, dlatego że mamy przeboje z boilerem. Krótko mówiąc, mamy tylko lodowatą wodę, nie mamy ogrzewania, nie, nie mamy, nie mamy ogrzewania, ani nie mamy ciepłej wody. Także <laughs> jest świetnie. Ale właśnie spec miał dzisiaj przyjść od godziny siódmej do ósmej. Jest godzina dziesiąta, go nadal nie ma. Wczoraj był, słuchajcie, ma, mają nam wymienić boiler, bo po prostu całkiem się popsuł, tak w skrócie. E, I słuchajcie, przyszedł i zapytał się, czy może, dokładam, czy może rozwalić płytki, bo boiler jest zabudowany. No i my mówimy, że no, no nie od nas to zależy ta decyzja, niech pan dzwoni do tego, kto pana przysłał, czyli właściciel mieszkania. No i powiedział, dobra, zaraz wracam, idę do niego zadzwonić i słuchajcie, nie wrócił. Zadzwonił i nie wrócił. No i czekamy. dziesięć piętnaście minut, godzina, pół godziny, dwie godziny. No i dzwonimy do właściciela mieszkania i się pytamy, o co tutaj chodzi. A on mówi, o co chodzi? No miał tu być pan, był tu pan i zniknął. On mówi, jak to zniknął? Przecież powiedziałem mu, żeby rozwalił te płytki jak trzeba i niech ten boiler wymienia. No i uciekł po prostu. Po czym się okazało, że poszedł na inną robotę i już dzisiaj nie wróci, wróci dziś. No i nie wrócił znowu. Powiem wam, że ja nie mam siły. Po prostu łączę się w bólu z każdym, kto wynajmuje mieszkanie i ma problemy, a jak wam mówiłam o tym na Instagramie, to tyle z was do mnie napisało, że wam też się podobne historie przytrafiają i to też trochę za ciemny ten kolor. I to też nie tylko w Anglii, bo ja myślałam, że to tylko tutaj takie mecyje. Wiecie co, ja sobie przypnę coś. Ale piszecie mi, że w Polsce, w Niemczech, we Francji też wam się takie rzeczy zdarzają. Także łączy się w bólu. Jedna z was mi napisała, że nie miała ocieplenia, nie miała, nie miała ogrzewania i wody chyba przez dwa miesiące. Dwa miesiące. O matko, zazdroszczę każdemu, kto ma swoje cztery kąty, naprawdę. Także mam nadzieję, że uda nam się też coś znaleźć za niedługo i po prostu będziemy mieć spokój. Powiem wam, że dobrze, nałożyłam drugą warstwę i tak nie przykryło to zbytnio. Nie wiem, czy się polubimy, ale z, z drugiej strony nie chciałabym też nawalać. Powiększę sobie tutaj was. O, może za bardzo, ale o taki kadr może będzie łatwiej, a potem się całkiem przybliżę, jak już skończę. No bo jest tutaj, to krycie jest lekkie. Co prawda buzia rzeczywiście jest wyrównana, ale nie wiecie, to już jest trzecia warstwa, więc <laughs> dla mnie nie będzie to zbyt wydajne. Mam wrażenie, że ten podkład się w ogóle nie chce wtopić w tą skórę, tak klepie, klepie, klepie. Nie chcę zbyt mocno przyciskać, bo mam wrażenie, że jak mocno dociskam, to ten podkład mi odłazi. Hmm. Jak sobie tak delikatnie dotykam, to mam wrażenie, że tu, gdzie mam bazę, to ten podkład jest mniej lepki, a tak jakby on nie chce zastygnąć w ogóle. Hmm.
Ładnie wygląda. Ładnie wygląda, wygląda delikatnie, ale coś nie chce mi się wierzyć, że on się utrzyma. Coś mi się nie chce wierzyć, ale sobie jeszcze go właśnie dokładnie wklepię i zobaczymy. Trochę trzeba się namachać, żeby go nałożyć, nie powiem, że nie. Także zobaczymy, czy się w ogóle polubimy. Mam taką przesuszoną twarz, dlatego że jest bardzo zimno u nas w mieszkaniu, ale mamy też farelkę, którą nosimy sobie z pomieszczenia do pomieszczenia. I po prostu mam wrażenie, że jak siedzimy w tym pomieszczeniu, gdzie jest farelka, to po prostu bucha mi znowu gorąc. I moja skóra bardzo wariuje i jest taka, mm, wiecie, jest przesuszona. Co ja mam cerę tłustą, to u mnie rzadko się skóra, <laughs> bardzo rzadko przesusza. Także już czuję, że ta skóra wariuje. Tak samo od zimnej wody, jak myję właśnie twarz. Dlatego staram się też nie, nie malować. Tak naprawdę dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy nakładam makijaż, a już nie mamy ciepłej wody i ogrzewania od trzydziestego szóstego dzień, także świetnie. Mam nadzieję, że dzisiaj jest ostatni, no ale tego speca patałacha jak nie było, tak nie ma, więc już chyba straciłam, wiecie co, nadzieję. Tylko po prostu głupio mi jest mi łazić po znajomych, chodzić i się kąpać, bo yy, no wiecie, no nie ma to jak u siebie. No ale cóż, jakoś trzeba z tym żyć i tyle. Nałożę sobie korektor, korektor z Essence, który mi się w ogóle nie chce skończyć, ale mam, dziewczyny, dobrą wiadomość. Wszystkie osoby, które nie skorzystały z tej ym, konsultacji kosmetologa od Cosibelli, to mam nowy kod, który działa do końca miesiąca, do dwudziestego ósmego, na minus dwadzieścia procent, także bardzo Wam, dziewczyny, polecam, bo dostawałam też wiadomości, ja go miałam w grudniu, do grudnia i już w styczniu mi pisałyście, czy mam jeszcze ten kod, także kodu wtedy nie miałam, ale teraz już mam i jest minus dwadzieścia procent na tą konsultację pro. Więc jak macie jakiś problem z cerą, macie właśnie albo przesuszoną, albo przetłuszczającą się, albo nie wiecie, jak używać kosmetyków, albo chcecie e, sobie wprowadzić retinol, czy jakieś tam rzeczy, e, no bo ja już też to mówiłam tysiąc pięćset, sto dziewięćset razy, ale ja myślałam, że coś wiem, okazało się, że wiem, że nic nie wiem i e, źle używałam kosmetyków, za mocne, ta moja skóra była cały czas podrażniona, cały czas jakieś stany zapalne. I tak naprawdę zaczęłam we wrześniu, zmieniłam tu pielęgnację. Nawet bardzo jej nie zmieniałam, ale były takie kluczowe, kluczowe rzeczy, które wpłynęły i ta cera cały czas właśnie dobrze się zachowuje. Nie jest idealna, nie ma ideałów, ale jak na moją skórę to ja jestem bardzo z niej zadowolona, więc mogę Wam polecić. I proces jest bardzo prosty, bo wysyłacie zdjęcia swojej skóry, wysyłacie, jaki macie problem, co chcecie osiągnąć i wysyłacie, wypełniacie formularz, no i tam wysyłacie, jakich produktów używacie, jaki skład Także z Google'a można sobie ściągnąć i kosmetolog Wam właśnie przerobi tą Waszą pielęgnację. Ja bardzo serdecznie polecam. Świetny serwis, naprawdę to uratowało moje, ym, moją skórę. Ale też używałam od kogoś innego konsultacji włosowej i też bardzo jestem zadowolona. Także najlepiej wydane pieniądze. Taka konsultacja wystarczy raz sobie zrobić i wiecie, na czym stoicie. Także jeżeli chodzi o moje włosy, to też, ja już to Wam mówiła parę lat, no z dwa lata temu, że poszłam na taką konsultację włosową i też ta konsultacja włosowa bardzo mi pomogła ogarnąć moje włosy. Także ja uważam, że takie rzeczy to jest super pomysł dla prezent, dla siebie, inwestycja w siebie, dziewczyny, w siebie. Teraz sobie jeszcze trochę nałożę tego bronzera, ale tak patrzę, nawet ładnie to się wszystko miesza. Jeżeli chodzi o... A widziałam takiego trika, dziewczyna robiła, że robiła taki, takiego romba na nosie do konturowania. Zobaczymy, jak ten romb wyjdzie. I co to miało niby zrobić? Nie do końca wiem. I tu troszeczkę bronzera. Ok, i myślę, że nałożę sobie bronzera trochę tutaj nad załamanie, bo nie będę robić jakiegoś makijażu oczu dzisiaj, bo tak jak mówię, nie chcę jakoś pocierać. Mam nowe rzęsy założone, także poczekam jeszcze troszkę. I w ogóle zrobiłam sobie nową metodą, bo zrobiłyśmy, słuchajcie, tym razem, przedtem miałam dwa do trzy D, ale te rzęsy tak słabo wyglądały po czterech tygodniach, bo ja mam mało swoich z natury, także teraz spróbowałyśmy cztery do pięć D. I u mnie ten efekt fajnie wygląda, bo nie jest taki przesadzony, ale pamiętajcie, że ta metoda zależy od tego, ile, jakie macie oczy i ile macie swoich rzęs, bo jak, będziecie, jak macie dużo swoich rzęs, a chcecie taki de- delikatniejszy efekt, to mogą Wam wejść szczoty, także miejcie to na uwadze. Ja nie mam zbyt dużo rzęs naturalnie, ale pokażę Wam, zobaczcie, jak ładnie wyglądają. Jeszcze ich nawet dzisiaj nie czesałam, ale to są L-ki, czyli skręt L, one są takie loser, <laughs> takie złamane, niepodwinięte. No dobrze, ale co do tego podkładu, to powiem Wam, że teraz mi się podoba. Na początku jakoś tak nie chciał się, mam wrażenie, nie chciał się przykleić, a teraz już tak właśnie mam wrażenie, że się przykleja fajnie. Więc zostawimy to tak. To sobie od razu, bo mi się tutaj świntuszy zawsze. Użyję sobie pudru z Maka, bo stwierdziłam, że nie kupię nowego pudru, dopóki nie wykorzystam tego, co mam. I sobie przyplaszczę, ale patrzę, bo mam właśnie takie aż suche skórki, co się u mnie rzadko, no pff, nie pamiętam nawet, kiedy miałam tak przesuszoną skórę, że, y, takie przesuszone skórki. I tak sobie muszę zobaczyć, czy mi to nie podkreśla. Zobaczymy, ale z daleka nie widzę.
Trochę podkreśla suche skórki. Użyję sobie bronzera z Felicei, bardzo fajny. Takie trio. Oj kurczę, powiem wam, że niezbyt dobrze mi się, mam wrażenie, te pudry nakładają na to, na ten podkład, na tego miksa. Hmm. Stempluję, żeby sobie przypadkiem tego podkładu, wiecie, nie, nie zetrzeć, ale nie. I użyję sobie od razu tego różu, co jest tutaj w palecie. Zobaczymy, czy nie będzie dla mnie za jasny. Nawet nie. Wyprałam sobie wszystkie pędzle, tam się suszą, także zostało mi dosłownie kilka tylko czystych. I nałożę sobie jeszcze rozświetlacza z tej, z tej samej palety. On jest taki bardzo delikatny. W ogóle Felicea spoko jest. To paletkę akurat dostałam w prezencie od Karolci Brave, ale jest naprawdę fajna. Taka uuu, za jasny jest ten rozświetlacz dla mnie, cholerka. Także na pewno dla jaśniejszych dziewczyn. I nałożę sobie też ten rozświetlacz tutaj w kącik. Ale nie jest jakiś taki, wiecie, to nie jest taki mocno świecący, tylko taki delikatny. Ale nie każdy chce się świecić jak miliony monet, także nałożę sobie go może nawet na, na powiekę całą. Zobaczcie, jak mi rozjaśniło oczy. Za jasne to jest dla mnie, za jasne. Muszę sobie troszkę przyciemnić to, to oko, bo... Więc sobie dołożę tego bronzera po prostu. Wszystko mi złazi z tego podkładu. Tego jeszcze nie było. A ten, to trio jest naprawdę fajne, także to musi być ten podkład, co jest mega dziwne. Ale dobrze, użyję sobie mojej niezawodnej Beki i zobaczymy, jak z Beką będzie. Także nałożę sobie ten bronzer i wymieszam go może trochę z tym różem. On jest trochę ciemniejszy. I po prostu dołożę, bo będę się świecić jak psu jaja. Ale żeby nie było tak jasno, bo jestem po prostu przejaśniona, rozjaśniona za bardzo. Ale to też jest taki efekt przez lampę, wiecie? A tego jasnego rozświetlacza sobie użyję tutaj, na środek nosa. W takich przypadkach dobrze jest sobie użyć kredeczki, więc sobie użyję kredki z Rimmela Scandalize, która była w ulubieńcach. Jak jeszcze nie widzieliście, to zapraszam. I sobie po prostu nałożę na linię wodną i trochę to oko przyciemnię. Powiem Wam, że przez lata unikałam linii ciemniejszej na, kred, na linii li, ciemniejszej kreski na linii wodnej, bo mi to zawsze po, e, przytłaczało oko, ale odkąd używam właśnie brązowej, no to jest dużo, dużo, dużo lepiej. I ona jest taka fajna, trochę metaliczna. I użyję sobie takiego malusieńkiego pędzeleczka i paletki Felicea, tak jak chyba dwieście dwa to jest numerek, dwieście jeden Nude. I wezmę sobie ten najciemniejszy kolor, albo sobie zmieszam te dwa w sumie. Trochę tego, trochę tego. I rozetrę tą kredkę.
I u góry też. Charlotta na schłodzenie myśli. Niech mi to jeszcze nawilży. I na gąbeczkę. Ciekawe, czy mi to ściągnie podkład. Nie powinno. I oczywiście ulubione combo, czyli Next Push Up i pomadka Delia z y, trzy zero zero trzy. Czy ona ma jakoś pout? Pout się nazywa. Zobaczcie, jaki ładny kolor ma ta konturówka i ona jest naprawdę długotrwała. Oho, przyszedł. Teraz, teraz przyszedł. Teraz, nie? Jest godzina kuźwa dziesiąta trzydzieści. Miał być od siódmej do ósmej. Ja pieprzę. Dobrze. Zróbmy zbliżenie. Baziuś, daj żyć. Powiem wam, że właśnie na początku podkreślił suche skórki. Czekajcie, pod-, przybliżę się. O. Ale wiecie co, mam wrażenie, że jak sobie przywaliłam tej Charlotty, to fajnie się to scaliło. Natomiast mm, miałam problemy z tymi bronzerami, z tym wszystkim, ale koniec końców nie jest najgorzej. Myślę, że wygląda ładnie. Jeżeli się rzeczywiście utrzyma, to będzie spoko. A jak się nie utrzyma, to no wiadomo, nie będzie spoko. Także Bazik już tam chce wskoczyć. Eee, trzymajcie kciuki, będę wam dawać update boilerowy. I tyle, do zobaczenia za parę godzin pewnie. Siemandereczko, jest godzina dwadzieścia po czwartej. Eee, przychodzę z sześciogodzinnym update'em. Przyszedł pan i będzie wiercił. Dobrze, że wierci, bo to znaczy, że boiler będzie dzisiaj nowy, z czego się bardzo cieszę. Mam tutaj lusterko pod ręką i zrobimy sobie check-up. W ogóle nie sprawdzałam, jak to wygląda. Hmm. Uhuhuhu. Uhuhuhu. Konturyweczka się trzyma. Pomadkę już zjadłam. Ale słuchajcie, przybliżam się tu do Was. I yy, powiem Wam szczerze, że nie podoba mi się, jak to wygląda. Nie wiem, czy Wy to tutaj widzicie, już bliżej nie mogę... Mogę jeszcze przybliżyć? Już tyle. Wiecie, co mi się zrobiło? Ciastko mi się zrobiło, po prostu ciastko mi się zrobiło. Tutaj mi się też pozbierało, starło mi się z nosa. Z obu stron mi się starło. Nie wygląda najgorzej. Z brody mi się starło.
Z brody mi się starło, to mi się rozwarstwiło. Eee, nie wygląda to najlepiej. Konturówka co prawda się trzyma. Pomadka zjedzona, ale kurczę, nieładnie wygląda ta skóra, wiecie? W sensie jak na sześć godzin to wygląda ok, ale efekt, yy, uważam, że Essence, który kosztuje dwa albo trzy funty, ma dużo lepszy. Także tutaj tak właśnie patrzę całościowo. Tutaj mi zlazło, tutaj mi zlazło, tutaj mi zlazło, z nosa mi zlazło, podkreśliło mi to suche skórki. Może kwestia jest też taka, że mam skórę właśnie jakąś taką przesuszoną, więc może nie chciałabym przekreślać tego podkładu całkowicie. Może muszę go nakładać mniej, na przykład tylko jedną warstwę, no to wtedy mi nie satysfakcjonuje krycie, więc co ty tam ciamciasz? Co, siedzisz i mlaszczesz? Także powiem wam, że bardzo średni jest ten podkład. No co prawda utrzymał się przez sześć godzin, ale trochę jestem rozczarowana. Jestem rozczarowana, wiecie? Myślę, że jeżeli chodzi o długotrwały podkład, no to ten z Max Factor jest lepszy. Mm, myślę, że ten z Essence jest też lepszy, ładniej wygląda na twarzy. A to, nie wiem, komu się może sprawdzić, chyba komuś, kto ma e, taką normalną skórę, nie suchą, nie tłustą, tylko taką bezproblemową. No ale wtedy, wiecie, B B cream albo nic w sumie i, i wystarczy. Także powiem wam, że jest, jest taki totalnie średni. Jakbym mogła go ocenić oceną szkolną, to dałabym mu tróję. Ale fakt, że jest drogi, to na dzień dzisiejszy nie polecam. Z tym, że to jest pierwsze wrażenie. Jest to pierwsze wrażenie, pierwszy raz go nałożyłam i tak naprawdę jeszcze wam, czekajcie, jeszcze sobie zobaczę, bo po prawej stronie miałam bazę. No może rzeczywiście tu, gdzie jest baza, troszeczkę lepiej się utrzymał, bo mam wrażenie właśnie, że gdzie tu jest moja ta, że z tej strony mi tutaj zeszło, a tutaj jednak lepiej się trzyma, ale jest to taka minimalna różnica. Mm, mam wrażenie, że tak e, skóra wygląda nieświeżo po prostu. Nieświeżo. W kamerze zawsze wszystko lepiej wygląda niż na żywo, nie wiem, o co chodzi, ale no me gusta, nie podoba mi się to. I też ten korektor mi się nie podoba z tym podkładem, e, tak jakby tutaj mi też wlazł zmarszczki. No wyglądam, jakbym miała taki dziesięciogodzinny makijaż, no nie wygląda dobrze.
Um, spodziewałam się czegoś innego. No niestety, na dzień dzisiejszy trója, ale może, oczywiście, może nie może, w ogóle przebrałam kolczyki, um, ale będę sobie go jeszcze e, używać oczywiście, bo go mam. Użyję sobie go jeszcze kilka razy, jak może moja skóra trochę wróci do normalności i wtedy zadecyduję, czy jest spoko, czy może oddam go komuś innemu. E, plusy są takie, jakie są plusy? Fajne opakowanie w porównaniu do oryginalnego Double Weara, bo nie jest opakowanie szklane, tylko plastikowe, więc jest lekki, fajny do podróży. Fajne z nim to, że jest też taki wodnisty, lekki, ale z drugiej strony nie ma krycia. No bo to nie ma mieć krycia. Fajnie, że ma S P F dwadzieścia i fajnie, że jest y, duży wybór kolorów, bo możecie sobie wybrać ciepłe, chłodne i neutralne. Ale minusy są takie, że jest cena wysoka. Minus jest taki, że nie ma krycia. No ale dobra, nie przyczepiajmy się tego, bo on nie miał mieć krycia, bo to jest make-up, sheer make-up, czyli taki nie, um, wiecie, bardzo lekki. Ale nie uważam, żeby się jakoś super utrzymywał w porównaniu do innych podkładów, także ja jak na razie dostateczny. Dostatecznie mnie usatysfakcjonował, ale niestety oczekiwałam czegoś więcej za tą cenę, bo jest to drogi podkład i nie ma jakiejś dużej różnicy, czy użyjecie bazy, czy nie bazy, a ta baza mi z reguły przytrzymuje dużo lepiej makijaż, tak samo mgiełka utrwalająca, natomiast w tym przypadku mm, też ciężko się nakładało ten róż, bronzer, jakieś... Dopóki nie nałożyłam, w sensie krem się fajnie nakładało, bronzer w kremie, ale później jak nałożyłam puder i nałożyłam sobie produkty w pudrze, to tak to wszystko się jakoś ciaparało. No, <clears throat> także słuchajcie, to było na tyle. Osoby, które mi poleciły ten podkład, dziękuję za polecenie, natomiast widzicie, nie wszystko się każdemu sprawdza, ale jeszcze raz tu chcę podkreślić, jeszcze sobie go spróbuję, bo moja skóra teraz jest dziwna. Więc może za tydzień, jak sobie ją jeszcze, jak sobie ją ogarnę, to będzie dużo lepiej. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Kolejny podkład, który będę testować, to będzie Giorgio Armani Silk Foundation, ale to pewnie za jakiś czas, może w przyszłym tygodniu, może za dwa. Zobaczymy. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do uderzenia w dzwon, do subskrypcji, do skomentowania, dodania kciuka do góry, bo to nic nie kosztuje. I widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa, pa.